Ojejciu, tutaj Krystian, no ale jeszcze nie doszłem do tego poziomu. Żeby mieć węgiel. Świnia, chodź tu. Ja weszło. Okej, i zamykamy furtkę. Dobra, i jeszcze chwilę pokopiemy. No bo... O! Jabłko i drzewo jak zwykle. I kwiatek. Ojej, następna krowa. Będzie mała krowa grzybowa. Chodźcie, zwierzęta, chodźcie. I wy krowy. Koniecznie chodźcie. Chodźcie.
Tylko nie uciekaj.
O, i mała krowa grzybowa.
Świnka!
Świnia, chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź. Furtkę, furtkę zamknąć trzeba. Dobra, i zamykaj. Tego tu ja już nie wytrzymam. Nie chcę mieć aż tyle owiec. Ciągle te owce. Dobra, to pa.